Skaryszewskie wstępy to przede wszystkim święto silnie związane z tradycją regionu. Wydarzeniu towarzyszyły liczne występy zespołów ludowych.
Jak zawsze, fajnie, pogoda niekoniecznie, ale jest super.
Pogoda? Pogoda jest niekoniecznie, ale super. Ładnie się bawimy, ładne zespoły, ładnie śpiewaliśmy, bo myśmy występowały już pierwsze rano, o pół do dziewiątej, prawda? No, jako pierwsi rozpoczynaliśmy y, śpiewanie i tę uroczystość wstępów.
Jako pierwsi.
Jesteśmy tu na wstępach, przyjeżdżamy co roku na występy. I nie, zawsze byliśmy zadowoleni, dziś pogoda popsuła troszkę. I jest jaki jest, no ale jeszcze będziemy drugi raz występować. Musimy poczekać w taką pogodę też.
Zespół śpiewaczy Biniędzice.
Organizatorzy od lat dbają o to, aby skaryszewskie wstępy były prawdziwym świętem konia.
Przede wszystkim na wystawie były konie takie dorodne, które, które myślę, że nie trafiłyby na rzeź w ogóle. Natomiast ja mogę powiedzieć to, co w zeszłym roku było, bo to mamy już podsumowane, ale w zeszłym roku żaden koń tak naprawdę nie trafił tutaj do rzeźni, stąd nie wyjechał, ponieważ nie dostał takiego świadectwa od powiatowego lekarza weterynarii, jak również żaden koń nie był koniem eksportowym, żeby można go było wyeksportować stąd.
Na tegoroczną edycję targów nie wszystkie transporty zostały wpuszczone. To ze względu na rygorystyczne wytyczne dla przyjezdnych.
Wspólnie z fundacjami przez, pilnowaliśmy tego, żeby to e, był ten cywilizowany e, wygląd wstępów. E, Przede wszystkim też e, dwa transporty bodajże zostały odprawione z kwitkiem, nie mogły wjechać tutaj e, z racji tego, że nie spełniły wszystkich kryteriów. Natomiast to dzięki właśnie fundacjom, tak, i, i lekarzom weterynarii to wszystko się odbywa w taki sposób, że można się chwalić.
Dwudniowe targi końskie Wstępy dwa tysiące dwadzieścia przebiegały spokojnie. Wkrótce w naszej telewizji obszerna relacja z tego wydarzenia.